Wyobraź sobie, że budzisz się rano w swoim idealnym życiu. Delikatne promienie słońca wpadają przez okno, czujesz spokój i wdzięczność, a powietrze wypełnia poczucie możliwości. Masz czas na wszystko, co kochasz, ludzie wokół wspierają cię w twojej drodze, a każdy krok, który podejmujesz, przybliża cię do jeszcze większej radości i spełnienia. Ta wizja wydaje się odległa? A co jeśli powiem ci, że to, co widzisz i czujesz w tej chwili, jest bardziej w twoich rękach, niż ci się wydaje? Wszystko zaczyna się w twoim umyśle. To, co uważasz za rzeczywistość, jest tak naprawdę odbiciem tego, na czym skupiasz uwagę. W twoim mózgu działa niezwykły mechanizm, to układ siatkowy aktywujący, zwany RAS, Reticular Activating System. To właśnie on decyduje, które informacje ze świata zewnętrznego będą dla ciebie najważniejsze. Gdy kupisz nowy samochód, nagle widzisz ten sam model na każdym kroku. To nie magia, to twój układ siatkowy uznał tę informację za istotną i zaczął ją podkreślać w twoim otoczeniu. Wyobraź sobie teraz, że ten mechanizm działa na wszystkie twoje myśli. Jeśli powtarzasz sobie „nie jestem wystarczająco dobry” albo „to nie dla mnie”, twój mózg zacznie szukać dowodów na potwierdzenie tych przekonań. Ale jeśli zmienisz to na „każdego dnia staję się coraz lepszy” lub „mam w sobie siłę, by to osiągnąć”, RAS zacznie kierować twoją uwagę na możliwości, a nie ograniczenia. Nasze ciało idzie w ślad za tym, co dzieje się w naszym umyśle. Kiedy myślisz o swoim idealnym życiu i zaczynasz czuć ekscytację na myśl o tym, co możesz osiągnąć, twoje ciało reaguje. Dopamina, zwana inaczej hormonem nagrody, zaczyna się uwalniać, wypełniając cię motywacją i radością. Oksytocyna, czyli hormon miłości, wzmacnia poczucie więzi z innymi i pomaga budować zaufanie, zarówno do siebie, jak i do świata. Z drugiej strony, kiedy tkwimy w negatywnych myślach i stresie, nasz organizm produkuje kortyzol, hormon stresu, który osłabia nasz układ odpornościowy i sprawia, że czujemy się przytłoczeni. Badania dr Andrew Hubermana z Uniwersytetu Stanforda pokazują, że nasz mózg jest niezwykle plastyczny. Potrafi się zmieniać i adaptować w zależności od tego, na czym się koncentrujemy. To zjawisko nazywamy neuroplastycznością. Jeśli każdego dnia wyobrażasz sobie swoje wymarzone życie i emocje, które się z nim wiążą, twój mózg zaczyna postrzegać te obrazy jako rzeczywistość, tworząc nowe ścieżki neuronalne, które pomagają ci realizować wyznaczone cele. Jednak często blokujemy siebie samych poprzez coś, co psychologowie nazywają sztywnością poznawczą. To tendencja do trzymania się utartych schematów myślenia i działania, nawet jeśli już nie są one dla nas korzystne. Na przykład kiedy mówisz, to zawsze tak było, więc tak musi być, albo nie nadaje się do tego, zamykasz swój umysł na możliwości. Sztywność poznawcza działa jak filtr, który ogranicza naszą percepcję świata, a przez to nasze możliwości rozwoju.
Ale możesz to zmienić. Twój umysł ma niesamowitą zdolność przekształcania się. Wystarczy kilka kroków, by zacząć świadomie budować swoją rzeczywistość. Wizualizuj swoje cele. Zamknij oczy i zobacz siebie w idealnym życiu. Jak wygląda twój dzień? Co robisz? Jak się czujesz? Wyobraź sobie każdy szczegół, od otoczenia po emocje, które ci towarzyszą. Kiedy tworzysz te obrazy w głowie, twój mózg zaczyna je traktować jak realne doświadczenia i szukać sposobów na ich realizację. Praktykuj wdzięczność. Badania dr Roberta Emmonsa pokazują, że ludzie, którzy codziennie wyrażają wdzięczność, mają niższy poziom stresu i wyższą jakość życia. Codzienne przypominanie sobie, za co jesteś wdzięczny, pomaga ci dostrzegać pozytywne aspekty swojego życia i buduje pozytywne nastawienie. Otaczaj się wspierającymi bodźcami. Usuń z otoczenia to, co podsyca negatywne myślenie, toksyczne relacje, zbyt wiele wiadomości czy destrukcyjne nawyki. Wprowadź za to inspirujące książki, rozmowy z ludźmi, którzy cię wspierają oraz muzykę, która dodaje ci energii. Zmieniaj przekonania. Zapisz ograniczające myśli, które cię blokują i zastąp je wspierającymi. Zamiast nie potrafię tego zrobić, bo tyś powiedz sobie, uczę się i rozwijam z każdym dniem. Znajdź czas na refleksję. Przyjrzyj się swoim codziennym nawykom i zapytaj siebie, czy to przybliża mnie do mojego idealnego życia, czy oddala? Kiedy zaczniesz świadomie kształtować swoją rzeczywistość, zauważysz ogromne zmiany. Twoje ciało będzie działać w harmonii z twoim umysłem, relacje staną się głębsze i bardziej satysfakcjonujące, a twoje cele bardziej osiągalne. Twój świat jest odbiciem tego, co masz w sobie. Zmień to, co dzieje się wewnątrz, a zobaczysz, jak zmienia się to, co cię otacza. Albert Einstein powiedział kiedyś: rzeczywistość to tylko iluzja, choć bardzo uporczywa. Masz moc, by zmienić tę iluzję, by stworzyć życie, które naprawdę kochasz. Wystarczy, że uwierzysz w siebie i w możliwości, które są w tobie. Jeśli ten filmik pomógł ci spojrzeć na swoje życie z nowej perspektywy i dał ci nadzieję na lepsze jutro, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści. Udostępnij ten filmik komuś, kto może potrzebować wsparcia w budowaniu swojego idealnego życia. Być może właśnie te słowa zainspirują go do zmiany. A jeśli dotarłeś do końca, napisz w komentarzu „Tworzę swoje życie”. To będzie znak, że jesteś gotowy otworzyć swój umysł na nowe możliwości. Dziękuję, że jesteś.